Ja na, na chwilkę zatrzymam tego kurę, tą muzyczkę. E, z tego względu, że wam powiedzieć, kurę, kochani e, widzowie, słuchacze, no wiecie, no wiem, że jesteście na streamie, mnie oglądacie, to wszystko ładnie, pięknie, się stęskniliście za mną, tak, to ja wiem. Ale ja wam powiem tak, że na razie, kurde, światło nie zapalam z tego względu, żeby, żeby się zobaczyli te dwie odsłony tam z tyłu. A jak, a jak będzie co, to włączam światło. Dobra? A jak na razie to muzyczkę wam puszczam. Pozdrawiam was gorąco serdecznie. No i wiadomo. I, i dostawki. Jakby co, jakby można. A jednak na razie to kurde mam sosy, te trzynacze. No. To będzie dobrze na razie, ale wiadomo. Jakieś jedzonko czy coś. Papierosy i tak nie wyślicie, bo wiadomo. Bo Glovo i tam ten druga kurde firma Pyszne kropka p l nie organizuje, tak? Tylko przez, wiadomo, przez yy, taksówki, ale no ja nie schodzę tam na dół, tylko żeby taksówkarz znał kod wejściowy i przyniósł do góry. No. Ale kurę tam z Glovo tam, wiadomo, czy z, no, czy z, z innego kurę tam, no mili są, wiadomo, kurę mnie znają też. Także jakby co, to wysyłajcie, jak chcecie, żeby coś się ruszało. Dziękuję ślicznie i, i odtworzę muzyczkę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie z całej Polski, z całej zagranicy, wszystkich waszych krewnych, znajomych, przyjaciół, dziewczyn, chłopaków. Bawimy dalej, zobaczymy do której godziny. Także jak coś, to możecie coś wysyłać jeszcze.
No, bez ściemy. No i ten, jak to się nazywa? I tylko realne dostawy. A nierealne będę odstawiał. Także wiecie. No, ja zaraz odpalę muzyczkę i was pozdrawiam serdecznie i was serdecznie lubię i kocham. Ci, którzy kurde to wszystko zamawiają i dziękuję wam serdecznie bardzo. Także wiadomo, bo bez was ani rusz. Na razie. I no bardzo was proszę, co jak. No. Ja muszę muzyczkę dla was, muszę wpuścić dla was muzyczkę, żebyście byli, wiadomo, spełnieni, spełnieni tą muzyczką, tak? No. Żebym ja był spełniony tymi dostawami. No. Także ja wam powiem tak. Nie tylko spełnienie, nie tylko kurde przymus, ale tylko kurde wiadomo. Dla was ta muzyczka leci. Nie dla mnie, tylko dla was. A przy okazji sobie ja posłucham. No.